Oj, moje bieganie zaczęło się bardzo dawno, bo to w sumie w czwartej klasie podstawówki. Każdy kombinował jak mógł, biegał w jakichś zwykłych getrach. Starsi koledzy, <laughs> dużo starsi panowie biegali na przykład w rajtuzach. Gdzieś tam biegałem sobie w liceum, potem spotkałem dużo młodych osób gdzieś tam z harcerstwa. Wstąpiłem do tego harcerstwa na dłuższą, na dłuższy okres czasu swojego. Tam się znowu nauczyłem takich społecznych rzeczy, jak działać, co robić, jak móc. No i odkryłem to też, że człowiek lubi pomagać, tak? Właśnie z tymi przyjaciółmi z harcerstwa stwierdziliśmy, że założymy sztab i tak przez pięć lat potem z rzędu organizowaliśmy e, też ten WOŚP tutaj przy Hufcu w Dąbrowie Górniczej. Tak zaczęliśmy działać ze stowarzyszeniem, ponieważ to w ogóle wyszło z tego, że nie ma imprez, no to zróbmy sobie je sami, tak? I zaczęliśmy działać, tak? Zaczęliśmy robić pierwsze nasze biegi. Pierwsza impreza to był bieg aktywnych, on się jeszcze wtedy nazywał. Teraz to się nazywa bieg przodownik, ale wtedy tam zaczynaliśmy z tym pierwszym biegiem. Kolejną imprezą to była Dycha Spadających Liści, a cross maraton Pustyni Błędowskiej, półmaraton Suchara, cross Góry Bukowej. Wpadliśmy na pomysł na bieg, nocny bieg. To był wtedy bieg świetlików. Ludziom się to spodobało, do dzisiejszego dnia go organizujemy. Jest nam bardzo miło, że udało nam się zgromadzić taką rzeszę biegaczy na biegu świetlików. Niestety i tak byliśmy ograniczeni limitami i nie mogliśmy więcej niż sto pięćdziesiąt osób zaprosić na nasz bieg, a zainteresowanie było większe, ponieważ od dłuższego czasu żadnych imprez biegowych nie było i głód rywalizacji, startu, zabawy wspólnej był olbrzymi w, w zawodnikach. Jest to fajne, miłe uczucie, że ktoś cię tam gdzieś obserwował, że ruszyli się, że tak powiem, i zmienili troszeczkę swój tryb życia, tak, na bardziej aktywny, wyszli zza biurek, a przez to oni też zaczynają rozumieć więcej rzeczy, które dotyczą e, zwykłego szarego człowieka na ulicy, tak, bo widzą to, co się dzieje wokół nich. Sam fakt, co tutaj się z, z Pogorią stało przez te lata, jak zaczynałem bieganie, to to był kawałek szutrowej ścieżki, leśne dukty i nic więcej, tak? A w tej chwili mamy wyasfaltowaną e, ścieżkę, oświetloną w sporej części, Pogorię wyremontowaną. Jest olbrzymi skok e, i ludzie też to widzą, tak? I mają po drugie miejsce, to przyciąga, te miejsca przyciągają ich do tego, żeby być aktywnym.